Po wrzosku?
Naprawdę. <laughs>
Na walkę? Ja będę mega zmęczony.
I co, na ile rund?
Na ile chcesz?
No to uznajmy, że ja jestem chętny na coś takiego.
Wow.
To będzie śmieszne.
No niech.
Ale od buta.
Ja cię kręcę.
No niech. Tak, no wchodzisz od razu po wrzosku, tak?
Ale wiesz, że to musi też Andrzej zadecydować i firma, nie? Żeby takie coś się odbyło.
Krzysztof i Rafał, tak?
Krzysztof i Rafał też.
No.
Oni też są większościowymi udziałowcami, nie?
No.
No, uznajmy, że jeżeli oni się nie zgodzą, co nie, ale żeby nie być...
Czyli jakby jesteś gotów. Tylko jeżeli oni się nie zgodzą, tak? A tak to wchodzisz od razu po wrzosku.
Tak, wchodzę od razu.
Ale grubo, słuchajcie.
No, przewij.
Żeby nie było, że kurwa...
Słuchajcie, ja powiem...
I żeby nie było, że jak oni się zgodzą, a ty się obstrasz, to ja to teraz od razu oznajmiam, że to mówię.
Ale grubo.
A nie, że oni mnie poproszą, żeby o tym nie mówić.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I ty mnie poprosisz, bo ich poprosisz.
Powiem tak, to jest naprawdę, myślę, że historyczny program.
To zróbmy tak. A jeśli ty chcesz walczyć ze mną, z osobą, która teraz miała przerwę, a ty jesteś bokserem i będziesz zmęczony, to możemy się dogadać, że zawalczymy w MMA?
Ale ja będę bardzo zmęczony. Nie, bo co, ja będę wszystko zdejmował?
No.
Nie, no ja będę mega zmęczony.
Będziesz miał chwilę na oddech. Będziesz miał chwilę na oddech.
Będę mega zmęczony.
A czemu nie chcesz w MMA?
Bo?
Przecież przed chwilą gadałeś na telefonach jeszcze z Wrzoskiem, że ty miałeś walki w MMA, miałeś walki w K1.
No miałem, no. A teraz walczę w boksie.
No to co, z Grubasosem, Bombelosem, kurwa, w MMA nie wyjdziesz, stary ten?
Teraz walczę w boksie.
Jesteś gościem, który, kurwa, trenuje jak pojebany. Teraz wpierdalasz stare tabletki na nikotynowe, antynikotynowe, żeby się ten, żeby nie jarać szlugów.
No, żeby tu nie palić, żeby 2 dni przed nie jarać, no.
No ale każdy dobrze wie, że ty trenujesz, kurwa, na pełnej piździe, nie?
Trenuję, no dlatego jakby jestem w stanie podjąć takie wyzwanie, że po 6 rundach zmęczony w chuj, chociaż mam nadzieję, że go skończę wcześniej.
Nie jarasz szlugów i też nie chlejesz, bo ja jestem przekonany. No. A to czemu ty dajesz, stary, rzucasz mi wyzwanie w boksie, a ja nie mogę, stary, na przykład... Ja przyjmuję wyzwanie, przyjąłem wyzwanie, a teraz dajmy jeszcze modyfikację, stary, moją, bo...
No przyjąłeś. No. To dajmy modyfikację na kolejnej gali, mogę z tą MMA wyskoczyć od razu.
No a to co ja mam z tego, że wyjdę z tobą teraz w boksie? Ze zmęczonym Kasjo, który i tak będzie w Nie poddaję się ani trochę.
Aha, czyli ty od razu jakby się poddajesz. Nie, no jak już jesteś w głowie przegranej, to mi nie zależy na takiej walce.
Chcę, przyjąłem wyzwanie. Przyjąłem wyzwanie, ale dlaczego na przykład?
Mi nie zależy na takiej walce.
Albo jesteś obsrany w MMA.
Przybite zostało.
Ja nie jestem obsrany.
Jesteś obsrany w MMA.
Ale poczekaj, patrz.
Ale no jeżeli nie akceptujesz...
W MMA, którą...
Stary, przed chwilą rzuciłeś argument, czy że musisz ściągnąć rękawice, że musisz...
Dobra. Nie, to ja nie jestem obsrany. Ja się jakby czuję dobrze w boksie i pomimo takiego zmęczenia jestem w stanie z tobą wyjść.
No.
Także nie gadaj głupot, bo to jest kurwa w chuj wyzwanie, uważam, że i tak wyjdę z tobą w boksie.
Przepraszam was bardzo, to jest to, co powiem, jest najważniejsze. Kasjusz, bo to, co powiem, jest kluczowe.
A w MMA, gdzie ja jestem zmęczony, czyli ty byś chciał aż tak łatwo?
Uwaga, Kasjusz, proszę cię. Jest zgoda, uwaga na walkę. Góra się zgodziła, panowie.
No, w boksie.
Zajebiście zapraszam face to face.
Jak przegrasz z Kasjuszem i tak.
Z Kasjuszem wrzut przegra. No dobrze powiedziałeś, widzisz?
Mamy
Twoja
Wrzoskiem przegra.
to, słuchajcie.
Z Wrzoskiem przegra.
podświadomość tak mówi, jak będzie. Widzisz?
No i co? No. A on nawet mnie nie przejechał, tylko zaatakował nos.
O, ale